Wszyscy honorowi dawcy krwi i jej składników zyskali dodatkowe uprawnienia, to dwa dni wolne od pracy i ulga w komunikacji publicznej. Dotąd przepisy zakładały tylko jeden dzień wolny, czyli dzień, w którym oddawana była krew lub jej składniki. Teraz przepisy zostały znowelizowane i w przypadku ogłoszenia stanu zagrożenia epidemicznego lub stanu epidemii każdy krwiodawca ma prawo do dwóch dni wolnych. Nie jest to jednak tak, że mogą sobie to dowolnie zaplanować. Zawsze musi to być dzień wizyty w stacji krwiodawstwa oraz dzień następny. Co ważne, jeśli któryś z tych dni jest dniem wolnym od pracy, wtedy dodatkowe wolne przepada. Kolejnym nowym profitem dla krwiodawców jest trzydziestotrzyprocentowa ulga na przejazdy środkami publicznego transportu zbiorowego, kolejowego i autobusowego, ale z wyłączeniem komunikacji miejskiej. Przysługuje ona osobom, które co najmniej trzy razy oddały krew lub jej składniki. Uwaga, uprawnienie przysługuje przez sześć miesięcy od dnia wystawienia zaświadczenia. Przypomnijmy także, że osoby oddające honorowo krew lub jej składniki mogą skorzystać z ulgi przy rocznym rozliczeniu podatkowym. Muszą w tym celu ze swojej stacji krwiodawstwa odebrać stosowne zaświadczenie potwierdzające wielkość donacji. Powyższe uprawnienia dotyczą wszystkich krwiodawców, a nie tylko ozdrowieńców po przechorowaniu COVID dziewiętnaście. Więcej informacji znaleźć można na stronie krwiodawcy kropka org i stronie Regionalnego Centrum Krwiodawstwa w Poznaniu.